Witam Was bardzo serdecznie. Dziś robiłam zakupy w Rossmannie pod kątem kosmetyków do pielęgnacji twarzy. Mój wyjazd do Niemiec sprawił, że te kosmetyki, przynajmniej większość z nich, już mi się pokończyły i musiałam dokupić sobie parę produktów. I pomyślałam, że pokażę Wam, czego ja używam do pielęgnacji twarzy. Tym bardziej, że kiedyś, jak pokazywałam moje kosmetyki, jedna z Was poprosiła, żeby pokazać, czego ja używam. I to będą produkty, które ja kupiłam dla siebie. Ja muszę się przyznać, że ja nie jestem taką osobą, która tak bardzo regularnie i tak bardzo dokładnie oczyszcza swoją twarz. Ja zazwyczaj rano robię to bardzo szybko, twarz zmywam, nakładam krem i nakładam szybko delikatny makijaż i wychodzę. Dopiero wieczorem ja zaczynam robić tą pielęgnację zupełnie na spokojnie i wtedy więcej czasu po prostu na to wszystko poświęcam. Zaczynam od zmywania makijażu. Używam do tego płynu micelarnego i zmywam to kilkoma płatkami, zmieniając aż do tak długo, aż te pła-, ten płatek będzie biały. Mam w użyciu płyn z firmy A A, płyn o takim różanym zapachu. Mam go już niewiele, on się już kończy. I będąc w Niemczech kupiłam sobie drugi, bo nie zabrałam. Kupiłam sobie taki dwufazowy z firmy Nivea, też o właśnie takim lekko różanym zapachu. Bardzo, bardzo dobry produkt również. To są te dwa produkty, których nie kupowałam i które używam w domu. Po zmyciu makijażu twarz myję pianką. Ja mam wrażliwą, delikatną skórę twarzy, więc używam pianki. Można użyć oczywiście i żeli, ale ja jestem fanką pianki. Mam tutaj taką piankę z firmy Rituals. Tą piankę dostałam od mojej synowej w prezencie. Bardzo dobry to jest produkt. Bardzo dobrze się myje tą, tą pianką. Wystarczy jedno naciśnięcie, fajnie się rozprowadza, bardzo fajnie skóra po tym produkcie się czuje, jest taka nawilżona, nie ma tego wrażenia takiego ściągnięcia skóry, że zaraz trzeba coś nałożyć i, i, i po prostu, żeby się pozbyć tego uczucia ściągnięcia. Więc po umyciu twarzy właśnie tą pianką Używam toniku. Ja sobie taki nawilżający tonik kupiłam. I to jest tonik z firmy Mia. Bardzo, bardzo dobrze się też na mojej skórze sprawdza. Po nałożeniu tego, tego toniku, czyli wyrównaniu kwasowości P H skóry, wtedy można nałożyć jakiś krem odżywczy. Ja używam tu właśnie i kupiłam sobie dwa produkty. To jest z Bielendy. Kupiłam krem, który jest pod oczy, ale również można go stosować na powieki. Bardzo, bardzo też dobry produkt u mnie się sprawdza. Wiadomo, że pod oczy to trzeba ten krem wklepać. Nie trzeba po prostu smarować, tylko delikatnie opuszkami palców wklepać. Tu ta skóra jest zazwyczaj rozciągnięta, bardziej zwiotczała, więc tu nie ma potrzeby rozciągania jeszcze tej skóry, tylko delikatnego wklepywania właśnie tego kremu. A kremem, który nakładam na resztę twarzy, to jest właśnie krem odżywczy również z wodą różaną. Ten krem właśnie też jest z firmy Mia. Bardzo dobry, bardzo dobrze się sprawdza. On ma jeszcze dodatkowo oleje z dzikiej róży i olej sezamowy. Naprawdę bardzo, bardzo dobrze działa na, na moją cerę. I jeśli chodzi o, o oczyszczanie jeszcze, to ja raz w tygodniu robię sobie taki peeling. Nie robię tego częściej, robię tylko, tylko raz w tygodniu i kupiłam sobie, bo już peeling, który miałam, mi się skończył, więc kupiłam sobie taki peeling oczyszczający i on jest z firmy Ziaja, ma dużo naturalnych składników i też bardzo dobrze działa i raz w tygodniu go używam, żeby pozbyć się tego złuszczonego starego naskórka. To są rzeczy, które ja używam. A jeśli chodzi o krem właśnie taki na dzień, który stosuję pod y, makijaż, y, ja do tej pory, y, pokażę Wam, używałam y, kremu pani y, Ewy Chodakowskiej. Ja go testowałam na własnej y, skórze.
I ten krem już zużyłam, ale muszę, muszę Wam powiedzieć, nie wiem, czy Wy takie kremy stosowałyście i jakie macie do tego, jakie macie opinie na temat tego kremu. Dla mnie ten krem świetnie się rozprowadzał. Był taki właśnie, miał taką lekką konsystencję, fajnie się rozprowadzał, miało się wrażenie, że, że też fajnie nawilża, ale dla mojej cery ten krem miał krótkotrwałe działanie. Po nałożeniu było super, ale w krótkim czasie to działanie niestety już znikało. Już nie było tego nawilżenia, już tego, tego efektu nie czułam. Więc kupiłam sobie teraz z pomocą pań, które pracują w Rossmannie. Jedna z tych pań doradziła mi właśnie kupno takiego kremu z firmy Simply Nature, dlatego że akurat ta, produkty tej firmy były w promocji. Ja zapłaciłam trzydzieści dwa złote za ten krem, a w, regular, w regularnej cenie są w granicach sześćdziesięciu złotych. Więc teraz sobie otworzę, bo nigdy tego kremu nie miałam i zobaczę, jaką ma konsystencję. Ma takie, spójrzcie, bardzo proste opakowanie. Nie ma jakiś tam, ale przecież nie chodzi o opakowanie, tylko o zawartość. Rozprowadzę go sobie tutaj na skórze dłoni i już w momencie, kiedy rozprowadzam, czuję, że skóra się fajnie nawilża. Zobaczymy, ile będzie potrzeba czasu, żebym się wchłonęła, żeby poczuć takie, no trochę, trochę to trwa, albo za dużą warstwę może nałożyłam. Tak, nie, jednak delikatnie. Trzeba jednak chwilę poczekać, żeby się wchłonęło. Nie wchłania się bardzo szybko, wchłania się, ale efekt nawilżenia jest. Ja go po prostu czuję, że ta skóra jest właśnie nawilżona. Nie wiem, jak długo się utrzyma, bo nigdy tego kremu nie miałam. I muszę, muszę Wam powiedzieć, że ja właściwie ciągle poszukuję kremów do swojej twarzy. Różne kremy próbuję. Nawet powiem szczerze, że chyba najbardziej to odpowiadają mi takie kremy bardzo drogie. Spróbowałam kiedyś i muszę, muszę się przyznać, że zbieram pieniądze na krem, który jest dość drogi, ale Testowałam go już i bardzo mi odpowiadał i czekam, bo będę go zamawiać przez internet, czekam na jakieś takie promocje fajne i wtedy sobie ten, ten krem kupię. A zanim ten krem kupię, no to muszę właśnie posiłkować się takimi kremami troszkę tańszymi i ciągle testuję. Być może po prostu jakiś tańszy krem skradnie moje serce. Jestem ciekawa, jakich Wy kremów używacie na co dzień, które dobrze się wchłaniają, dobrze się sprawdzają. No, ja wiem, że do każdego typu cery są różne kremy i, i nie wszystko się to sprawdzi, ale może po prostu jesteście wierni jakiejś firmie. Nie tak jak ja, próbujecie różnych rzeczy. No ja, ja jestem tą osobą, która ciągle próbuje. Pewnie, że są rzeczy, do których wracam, są produkty, które mi bardzo odpowiadają, ale jestem taką osobą, która też lubi wypróbować nowe rzeczy, czy jakieś nowe marki, nowe firmy. Tyle, tyle ich jest obecnie, że no, można się nawet i zagubić, ale spróbować zawsze, zawsze warto. No, za te wszystkie produkty pokażę Wam potem, co kupiłam. Za te wszystkie produkty zapłaciłam sto osiemnaście i dwadzieścia pięć groszy, więc nie jest to jakoś dużo i myślę, że mi to posłuży na, na długo, dlatego że ja tych produktów też nie nakładam dużo. Nakładam delikatnie, żeby twarz nie obciążyć, zwłaszcza jeśli ta cera jest delikatna. To, to też nie ma sensu nakładać dużo produktów, żeby ją nie, nie odciążyć. Ale to są rzeczy, które kupiłam sobie właśnie z myślą o pielęgnacji twarzy, bo tak jak mówiłam, można, ja już po prostu tych produ- te produkty mi się skończyły. Popatrzę też jeszcze za dwoma rzeczami. Za serum z witaminą C, za takimi właśnie produktami, które bardzo dobrze robią skórze, a jednocześnie też rozjaśniają takie ciemniejsze miejsca, bo jednak my, kobiety w naszym wieku, już tworzą się takie ciemniejsze, ciemniejsze miejsca, przebarwienia i właśnie to serum z tą witaminą C bardzo, bardzo dobrze robi, fajnie te miejsca rozjaśnia. No i Przed nami lato, więc też jest dobrze rano przed makijażem na krem nałożyć dodatkową warstwę kremu z filtrem U V, żeby też właśnie ochronić tą naszą twarz przed nadmierną ekspansją słońca i przed przebarwieniami. Więc te dwa produkty jeszcze sobie będę, będę polować. Być może jakiejś takiej fajnej cenie coś, coś ciekawego znajdę, zwłaszcza jeśli chodzi o, o to serum z witaminą, bo tu chodzi też o odpowiednie stężenie tej witaminy, żeby miało takie dobroczynne działanie na skórę. Więc jeszcze za tymi dwoma produktami sobie pochodzę, bo one na pewno będą mi potrzebne, a na razie wydaje mi się, że wszystko do pielęgnacji, która jest mi potrzebna na co dzień, już mam. Napiszcie mi, kochani, w komentarzach, co, czy jesteście jakiejś jednej firmie wierni, czy macie jakieś swoje sprawdzone kremy, czy może macie jakieś pianki, a może pod oczy coś ciekawego. Ja muszę jeszcze się przyznać, że pochodzę jeszcze za jedną rzeczą, którą najczęściej stosuję u mojej córki. U mnie w domu nie ma wanny i jak jadę do mojej córki, to moja córka robi mi, przygotowuje mi taką kąpiel w wannie i wtedy, leżąc w tej wannie, ja sobie nakładam na twarz maseczki. I najczęściej są to maseczki w takiej płachcie. One świetnie robią, świetną robotę robią na skórę. No ja ciągle sobie myślę, że, że jak przyjadę do domu, to ja sobie takie maseczki muszę, muszę kupić, ale gdzieś nieodłącznie kojarzy mi się ta maseczka z kąpielą i dlatego jak przyjeżdżam do domu, to ten pomysł ciągle gdzieś zarzucam, ale chyba muszę na spokojnie iść i tylko pod kątem właśnie tych maseczek, może niekoniecznie w płachcie, może takie właśnie do smarowania, do pozostawienia na kilkanaście minut, omijając okolice oczu i ust. Za czymś takim też muszę popatrzeć, bo wiem, że tego typu maski też bardzo dobrze robią na naszej skórze. Więc za tym się też będę jeszcze rozglądać. Kochani, tyle mam Wam do opowiedzenia i pokazania dziś. Widzimy się w kolejnym filmiku, a teraz jeśli macie ochotę, bardzo proszę o łapkę w górę.
I zachęcam Was do komentarzy. Piszcie, kochani, o Waszych kosmetykach albo o tym, co chcielibyście jeszcze na moim kanale zobaczyć. Dziękuję Wam miło za spotkanie, za czas poświęcony na obejrzenie tego filmiku. Zachęcam do obejrzenia kolejnego. Dziękuję. Do widzenia.
To są moje zakupy z Rossmanna. Kupiłam krem na dzień, kupiłam tonik, kupiłam krem pod oczy i na powieki, krem odżywczy z wodą różaną i peeling do twarzy. I za to wszystko zapłaciłam sto osiemnaście i dwadzieścia pięć groszy.